I sunie kontra. Nie przez środek, do skrzydła. Będzie strzał. Będzie strzał, nie ma bramki, był słupek. Będzie gra na gwizdek. Zawodnicy nie przez środek będą musieli zostać odsunięci. I strzał. I strzał. To kolejny strzał. O, drugi słupek zatrzymany. No i w odpowiedzi nie przez środek. Będzie dobra sytuacja. Ładne przełożenie, ale dobrze w bramce spisuje się Błachut. Środek, no wydaje się to logicznym rozwiązaniem. No, ale jest strzał jednej bramki. Zobaczymy, jak ten rzut rożny zostanie rozegrany. Znowu to samo, podanie do Ciuśniaka. No nietypowy obrazek. Zespół, który gra w cztery osoby, tak naprawdę przez ostatnią minutę tak naprawdę pełnia funkcję bramkarza w tym meczu. Ale niecelne podanie, niecelne wznowienie gry przez Rafała. Strzał z daleka. Dobra, dobra obrona. Ale ta akcja jest kontynuowana. Dobre rozszerzenie, dobry strzał. Troszeczkę za wysoko. I gramy. Błachut do Lekkiego. Lekki tutaj walczy z dwoma zawodnikami. Dwoma. To musi być bramka, tak. Autu i atak pozycyjny. Zobaczymy, co tym razem zaproponują nam zawodnicy nie przez środek. To był kontra, tak, jest kontra. Słupek, to już trzeci słupek w tym meczu. Podanie do tyłu. Czy to się skończy bramką? Nie skończyło się bramką. Skończy bramką? Nie skończyło się bramką. Cóż za zmarnowane sytuacje. No, ale w końcu i z tego mogą być kolejne bramki. Taka gra zespołowa na pewno w przypadku gry w przewadze no, przynosi najlepsze skutki. Jest strzał, ale od linii końcowej i gramy dalej. Lekki ładnie się obrócił z piłką. Prawa noga, aj, ale to był sklepy. Jest dużo miejsca, jest dużo miejsca. Strzał obok bramki. Rozpocznie grę Rafał Błachut. Bardzo dobra strzał. Widzimy też, że Rafał Błachut wyszedł z bramki. Być może będzie tutaj do niego podanie. Tak jest. Strzał. Podanie. Czy będzie strzał? No, zobaczymy. Dwie opcje do wyboru. Jest strzał i mamy bramkę kontakt. Jak na zawodnika, który słynie raczej z podań i grania w obronie. Świetnie sobie radzi na bramce. No, myślę, że to jest remedium na tą w miarę dobrą obronę trzech zawodników.
Ale zabrakło jakby decyzji o podaniu, znaczy zabrakło kolegi, któremu mógłby podać. W odpowiedzi nie przejść do boku. Rzeczywiście to granie nie przez środek będzie chyba najlepszą receptą na ten mecz. Jest strzał, ale zbyt trudno się przecisnąć. Trudno się przecisnąć. By obrona się udała. No a później już nie zdążył wrócić na środek. Kolejny atak Sunie. To chyba to musi być bramka. A jedna przedłużonego rzutu karnego. To jest zawsze statyczna okazja do zdobycia bramki bez rywala. Oj, mamy bramkę! Przedłużony rzut karny w karierze Arkadiusza Lekkiego. Snajper kontra bramkarz. Bramkarz tym razem. Teraz super wyprzedził. Idzie z kontrą. Podanie. 4-3. Oj, ma tutaj Racing Kart musi biegać za piłką. Musi znaleźć sposób, żeby ją jakoś odzyskać. Żeby jednak